To jest mało powiedziane.
Na razie 40 sekund.
Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Przede mną wyzwanie, które idealnie pasuje do tego, co dzieje się na dworze. Zostanę morsem pierwszy raz w życiu, maksymalnie. Jutro ma być około minus 10 stopni, więc będzie grubo. Cały czas się zastanawiam, po co ja się na to zgodziłem. Jest chyba minus 7 na zewnątrz. Po prostu wskoczę do tego jeziora i nie będę się zastanawiał długo. Ale chyba jestem blisko. Chyba jestem blisko. Pojawił się Karol, który podejmie tego wyzwania ze mną razem.
Tak, ja od razu przepraszam za moje czarne oczy, ale są pomalowane, bo wczoraj miałem plan, byłem Aquamanem. Zresztą chyba też u nas wystąpisz w tym odcinku naszym. Karol, podobno zaraz będziesz wchodził do jeziora. Powodzenia. <laughs> Cienia się.
Zobaczymy, kto dłużej wytrzyma pod wodą.
Pod wodą? Nie, nie, pod wodą nie, na wodzie.
<laughs>
Jest mega zimno. Chociaż nie ma takiej tragedii.
Jest trochę, ręka mi się trzęsie, ale to nic.
Damy radę. Nie pamiętam, ile tyle biegałem, naprawdę.
Noga szybkie schodki.
A, czemu ja to robię? A, moje jajka!
Ręce nad głową.
O kurwa! Kurwa, nie róbcie tego w domu! Chodź! O, to jest straszna sprawa!
Starajcie się wyrównać oddech.
Ale szczypie!
Im mniej gadacie, jesteście w stanie dłużej wytrzymać. Zapanować nad bólem. Tak naprawdę pierwsze chwile są najgorsze. Dawaj pod wodę.
Ale
Dawaj, dawaj!
jest hardcore, nie?
Robię to pierwszy raz w życiu.
O, to ja też to robię pierwszy raz w życiu, jest...
Karol pewnie też. Aquaman.
Totalny Aquaman. I co, ile tam czasu już tu jesteśmy?
Na razie 40 sekund. Powinny zaraz się pojawić pierwsze drgawki.
No, już się pojawiły.
Skup się na tym, nie? No i taka rada na przyszłość, nigdy tego nie róbcie samemu, zawsze z kimś.
Aha.
Bo można nie wyjść.
Pierdzielę, chyba wychodzę. Słuchajcie, ja czuję już taki ból.
Ale to poczekaj, jeszcze przeżyj to, oddychaj głęboko, na razie się skup na tym.
Skup się na oddechu.
Dużo receptorów tak naprawdę macie pod pachami, na barkach, więc biegać.
O, klata mnie boli. Kurwa.
Głęboko oddychamy.
Ja nie wiem, dlaczego ja to robię.
To jest za hajs z YouTube'a.
Fuck! Jak to?
Maksymalnie! Ile już jest?
3 minuty jesteśmy.
Ej, ja już bym sobie wyszedł teraz na chwilę.
To może tak, jeśli czujesz, że jest naprawdę niedobrze, ja w moim przypadku zawsze stwierdzam, że jeśli coś mówię i nie jestem w stanie złożyć zdania składnie, to znaczy, że jest już za dobrze.
Zrobić sobie... No.
Za dobrze jest.
Już jest za dobrze i trzeba wyjść, tak?
Dobra, ja wychodzę. Idę sobie się rozgrzać.
Dobra, jesteśmy 4 minuty. Na razie też na początku też nie ma co przesadzać. Zrobimy sobie drugą rundę.
Ale mi spina plecy.
No, bo wiesz, skóra zaczęła się ściskać. Dobra, idź dołu, dawaj. Wysoko kolana.
Jaka buła!
<laughs> To można się dogrzać w saunie.
Wytrzymałem tyle co Maksym. Jestem kozak. Lajeczki dla mnie.
To jest mało powiedziane, że to jest chore.
To jest chore. To jest chore.
Ale ciepła woda! O! Jajka najgorsze już za nami.
<laughs> To jest taki hardcore. Ciekawe jak teraz nasze jajka, serio. I jaka to jest...
Tu kolega mówił, że morsy mają dwa pępki.
A jaka to jest temperatura tej wody?
0,6 na plusie.
Jak tam?
<laughs> Sauna z lodu. Kurde, to jest życie, no.
Prawie jak termy.
To jak termy. Ty, to my zostajemy już tutaj, co?
Ja zostaję. Będę lepszy niż prawdziwy mors, więc... <laughs>
<laughs> On to już dzisiaj rano ze 3 razy robił, zanim przyjechaliśmy. Patrz, jakie mam buły od tego lodu.
O, kurwa, zimno.
Ile już jest?
3 minuty, no.
To co, Maksym?
Ja zostaję.
No nie, kurde, nie mogę się poddać, no. Jakbym wygrał z maksymalnie, to bym był <laughs> jeszcze bardziej maksymalny niż maksymalnie.
Papieroska może?
Jakiś papierosek, coś kawusia? Ktoś ma jakąś kawusię?
Zimno się robi.
Zimno się robi.
Już zaczynam czuć dreszcze.
No ja już zaczynam nie czuć nóg, w sensie, słuchajcie, to jest niesamowita sprawa, naprawdę. Polecamy wszystkim, nie?
Dawaj suty niżej!
A, wychodzimy?
Nie.
No chodź już, kurde, no!
Nie. Zajebista sprawa, myślę, że będę z tego korzystał częściej w ogóle.
No, to jest ciekawe bardzo. Mówię ci, jesteś z Hufflepuffu, ja z Gryffindoru, więc muszę przetrwać, no. O, dobra, nie, wychodzę.
To cześć. Nie no, minutę po tobie wytrzymam.
Ale nie mów. Słuchajcie, naprawdę należy mi się. Wszedłem tutaj na ponad 5 minut z tym kozakiem. Wpadajcie do mnie na kanał. Maksym też się pojawił u nas w parodii.
Szacun. Zapraszam was do kanału w Karolach Głównych. Zobaczycie mnie w parodii Aquamana i tam będzie Aquaman.
W parodii Aquamana. No. Oj.
Co?
Co? 6 już? Maksym!
Ale nie.
Ja ci takich ról u siebie nie daję, kurde.
Dobra, ja już wychodzę, Maksym, to ty sobie już...
No to nara.
Do zobaczyska. Przekierowanie było, wychodzę. Pierdzielę. Fiutek mnie szczypie. Oła! O!
Aquaman wyszedł.
Na emeryturze.
Jest dobrze, no. Ja potem jadę na trening do Roberta Burnejki, więc... Wychodzę, jestem z 8 minut. O! Siedzimy sobie w saunie.
O.
Daliśmy radę, wytrzymałem najwięcej na całe szczęście.
Tak.
Karol też podołał,
Ale chyba najprzyjemniejsze jest, jak później wejdziesz do takiej sauny i masz satysfakcję, że dokonałeś czegoś niemożliwego.
że wytrzymałeś 8 minut.
To.
Patrz, jak szybko paruje.
To ładnie. Ja 6, ty 8.
Będziemy to powtarzać.
Zapraszam.
Ja pierdolę, czemu ja to robię? Boję się, że się wyjedzie. Nie wiem, jak się wybić.
Strasznie.
Pana!
Ale zrobić to czy nie?
Dawaj!
Niesamowita sprawa. Mam czapeczkę termiczną. Jedyne, czego się boję, że zajrzę w domu tam i nic nie zobaczę. <laughs> Pępek.
Jesteśmy po wszystkim. Zrobiliśmy to po raz pierwszy w życiu, znaczy my we dwóch, tu kolega trochę dłużej.
Ludzie z Gryffindoru <laughs> dają radę, ale tym razem Hufflepuff wygrał, no ale w końcu maksymalnie, no to co tu się dziwić. Wpadajcie też do mnie na kanał przy okazji w Karolach Głównych.
Pamiętajcie, pamiętajcie, w Karolach Głównych.
Do zobaczyska.
Drugi Karol wymiękł.
Wymiek, a właśnie, śmiejemy się z ciebie, Karol. <laughs> Jaram się jak bobas. Dzięki.